Mówi Justyna Bizdra ze strony wpdesk.pl. Z dzisiejszego filmu dowiesz się, jak skonfigurować wtyczkę stanowiącą bramkę płatności Transferuj.pl, umożliwiającą integrację Twojego sklepu internetowego opartego na WordPress i WooCommerce z systemem płatności Transferuj.pl. Po zakupieniu tej wtyczki na naszej stronie wpdesk.pl otrzymasz e-mail z linkiem do pobrania wtyczki. Następnie zapisz plik wtyczki na twardym dysku, zainstaluj w swoim sklepie i aktywuj wtyczkę. Po wykonaniu tych czynności wtyczka ta powinna się pojawić w zbiorze Twoich wtyczek, jakie masz zainstalowane w sklepie. Jak widzisz, wśród różnych wtyczek również wyświetla się nam wtyczka WooCommerce bramka płatności Transferuj.pl. Aby przejść do bardziej szczegółowych ustawień tej wtyczki, udamy się do sekcji WooCommerce i następnie ustawienia. A następnie powinniśmy się udać do bramki płatności, jednak zanim wykonam ten krok, pamiętaj, aby ustawić walutę w swoim sklepie na złoty polski, podobnie jak w przypadku pozostałych bramek płatności DotPay, Przelew24 i PayU, tak aby bramka Transferuj.pl funkcjonowała prawidłowo. Również pamiętaj, że nie musisz mieć wykupionego certyfikatu SSL, aby ta bramka płatności działała. Po kliknięciu na bramki płatności wyświetla się lista dostępnych w sklepie bramek płatności, które możesz włączyć, wyłączyć, udostępniając w ten sposób dodatkowe opcje Twoim klientom. Wśród bramek płatności mamy przelew bankowy, płatność czekiem, gotówka za pobraniem, PayPal i Transferuj.pl, który się wyświetla dlatego, że ta wtyczka jest zainstalowana i aktywowana w sklepie. Przejdźmy zatem do bardziej szczegółowych ustawień Transferuj.pl. Aby ta wtyczka, czy aby ten system płatności był dostępny, musi być on włączony. To pole musi być zaznaczone. Następnie nazwa i opis są one automatycznie generowane przez wtyczkę, jednak możesz te dwa pola zmienić, dokonać edycji, jeżeli uważasz, że dodanie dodatkowych informacji będzie przydatne dla Twoich klientów. Te informacje wyświetlają się dla klienta w momencie składania przez niego zamówienia i dokonywania płatności.
Aby dokończyć proces integracji, musisz wpisać identyfikator, który uzyskałeś podczas rejestracji w systemie Transferuj.pl oraz tak zwany kod bezpieczeństwa dostępny w panelu Twojego konta Transferuj.pl w sekcji ustawienia, powiadomienia. Po uzupełnieniu tych wszystkich sekcji pamiętaj zawsze o zapisaniu zmian i po zapisaniu zmian wtyczka będzie widoczna dla klientów. Zobaczmy w takim razie, jak ta wtyczka się prezentuje. To przykładowa strona sklepu, Twoja strona zamówienia może wyglądać inaczej z uwagi na użycie innego szablonu, ale standardowo jest to strona, na której klient wpisuje swoje dane w zakresie adresu płatności, adresu wysyłki. Znajduje się również podsumowanie zamówienia z możliwością wyboru formy wysyłki oraz klient ma również do wyboru formę zapłaty za złożone zamówienie. W tym sklepie aktywne są dwie formy zapłaty poprzez przelew bankowy oraz Transferuj.pl. Po wybraniu opcji Transferuj.pl klient wyświetli mu się dodatkowa informacja. To jest właśnie to pole, łącznie z tytułem, które możesz edytować, wpisując dodatkowe informacje. Następnie, gdy klient już jest gotowy na złożenie zamówienia i kliknie przycisk Złóż zamówienie, zostanie przekierowany na stronę systemu Transferuj.pl, gdzie będzie mógł wybrać sposób zapłaty za złożone w Twoim sklepie zamówienie. Mam nadzieję, że ten film jest dla Ciebie przydatny. Zapraszam do odwiedzenia naszej strony wpdesk.pl. Do usłyszenia.